Witamy Cię, Sław. Gratulujemy w imieniu polskich sędziów, Polskiego Związku Bokserskiego. Witamy Cię i gratulujemy Ci z całego serca.
Dzięki, dzięki, dzięki,
Dziękuję, że nas tak sympatycznie reprezentowałeś na tej olimpiadzie.
dzięki.
Dziękuję.
Chciałem zapytać o atmosferę. Jak to jest być na igrzyskach, jak to jest sędziować te najlepsze, najważniejsze walki?
Dla mnie, dla mnie to było spełnienie marzeń. No i w ogóle wszyscy sędziowie, co tam byli, to też dla nich to było spełnienie marzeń. Atmosfera, atmosfera super, wszyscy koleżeńscy, wszyscy jedni drugiemu pomagali. Nie było jakiejś tam, a ja jestem lepszy, ty jesteś gorszy, nie. Wszyscy się trzymaliśmy razem. Zresztą presja na nas była bardzo dużo postawiona. Yy, wymagano od nas dużo, bo cały czas na każdym kroku nam powtarzano, że od nas zależy to, czy boks będzie dalej na igrzyskach.
Właśnie, presja. Presja to było słowo, które było wymieniane wcześniej. Jak duża to była presja? Kiedy można było, czy można ją, z nią było sobie dobrze poradzić na początku, kiedy ona była największa, ona rosła, jak to wyglądało? Czy z biegiem turnieju to się troszkę zmieniało?
Ja mogę powiedzieć za siebie, nie wiem jak inni. Dla mnie to na początku był to stres. W sumie całe igrzyska to był stres. Cały czas, przez cały czas trzeba było być skoncentrowanym. Cały czas nam powtarzano, że jedna mała pomyłka może przeważyć o zwycięstwie tego czy tego zawodnika, a liczy się tylko czerwony bądź niebieski. Nie patrzymy na żadne st- strony świata, nie patrzymy na osiągnięcia tych zawodników, tylko czerwony i niebieski. I presja była od samego początku do samego końca praktycznie kładziona na nas przez wszystkich ewaluatorów, sędziego głównego, delegata technicznego. Ja sobie radziłem na początku, wiadomo, troszeczkę to jest inaczej niż zwykłe zawody, niż, niż Mistrzostwa Świata, czy jest to jednak ranga imprezy, która wywiera presję. Potem jakby się troszeczkę, może troszkę uspokoiło, ale już się dochodziło do walk półfinałowych i finałowych, gdzie już zawodnicy walczyli o medale, bądź dalej o kolor tego medalu, to też ta presja wzrastała.
No i jest wiadomość, że sędziujesz finał, finał wagi ciężkiej, no to taka wisienka na torcie to jest coś, co wzbudza dodatkowe emocje.
Tak, byłem bardzo zaskoczony, że ostatnia walka y, turnieju Igrzysk Olimpijskich przypadła akurat mnie w udziale w ringu. No był to dla mnie stres, nie wiem, jeszcze nie widziałem siebie w tej walce, zobaczę na pewno, odczuwałem ten stres, ale w momencie, kiedy poszedł pierwszy gong, robiłem już swoje i wiedziałem, że muszę spełnić to wszystko, co umiem najlepiej, żeby, żeby dobrze wypaść i żeby nikogo nie skrzywdzić przede wszystkim.
Rozmawiałem tutaj z kolegami, e, e, mieliśmy okazję porozmawiać troszkę o tej walce finałowej. No, nie mieli nic, e, żadnych zarzutów, generalnie bardzo dobrze sędziowana walka. E, jak się finał e, Igrzysk Olimpijskich sędziuje?
Tak jak powiedziałem wcześniej, dopóki człowiek nie wejdzie w te cztery liny, on ma tą presję, ale jak już wchodzi, słyszy ten gong, robi swoje. I, i myślę, że, że to jest najważniejsze. Po prostu wszystko ucieka, robimy to, co umiemy najlepiej, czyli sędziujemy najlepiej, jak tylko możemy.
No i teraz ta największa e, wiadomość, e, największa, która e, cieszy nas tu wszystkich najbardziej. E, drugie miejsce w rankingu sędziów.
Jak jest sporządzany ten ranking? Na jakiej podstawie wyłania się tego, e, tych trójkę najlepszych?
Na takich, na tych Igrzyskach Olimpijskich było czterech ewaluatorów, którzy oceniali każdą walkę. I myślę, że oni patrzyli na to, jak to sędziuje walki na punkty i w ringu, i wspólna ta ocena powoduje yy, ocenę końcową danego sędziego.
Kiedy się dowiedziałeś o tym, że jesteś drugim, numerem dwa na igrzyskach?
Po zakończeniu Igrzysk Olimpijskich, po ostatniej walce zebrano nas w jednym pokoju i zaczęto, zaczęto czytać od trzeciego do drugiego do pierwszego miejsca.
No i co?
No jak usłyszałem swoje nazwisko, no to byłem wniebowzięty. No, dla mnie to, to jest osiągnięcie super. No. Super, drugie miejsce. Trzecie zajął amerykański sędzia, pierwszy ukraiński, czyli jeszcze jest inna radość, że dwóch z Europy na, na pudle było tak zwanym sędziowskim.
No właśnie, trzydzieści walk przesędziowanych na e, punkty, siedem walk e, w ringu. To jest naprawdę szmat czasu spędzony przy sędziowaniu walk na igrzyskach. E, to na pewno będzie procentować, prawda?
No na pewno, na pewno. Myślę, że nie tylko mnie, ale będę tą wiedzę, którą zdobyłem tam i doświadczenie przede wszystkim będę starał się przekazać młodszym kolegom bądź innym starszym również, żeby poczuli też, jak to jest.
Jeszcze raz serdeczne gratulacje, no i co? I do zobaczenia w ringu.
<laughs> Dziękuję na pewno. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy w ringu, tak.